Cześć, tu Wojtek. I teraz jestem zajęty, bo leżę i pachnę. Pozdrowienia dla Bartka. Słuchajcie, byłem dzisiaj na szczepieniu pierwszym. Miałem mieć za miesiąc dopiero. Z żoną byliśmy razem, razem się zaszczepiliśmy. Mieliśmy mieć dopiero za miesiąc, jakoś w połowie maja, ale wczoraj dowiedzieliśmy się, że można się zapisać na dzisiaj, a teoretycznie nawet gdyby nie było za późno wczoraj, to moglibyśmy jeszcze wczoraj się zaszczepić, w niedzielę, o dziwo, w innym mieście. Więc tak, jak do tego doszło? To było pierwsze pytanie wasze. A, tu dowód. Mam plaster gdzieś tu. O! Jest plaster. To jest dowód, że byłem zaszczepiony. Więc tak, najważniejsze wasze pytania. Pierwsze pytanie. Jaki firmware? Nie jestem pewien, ale jest to zapewne wersja beta. Jaki ekspres do kawy, aby móc zaparzyć kawę myślami w trakcie prysznica? Mam na to odpowiedź. Jest na naszym kanale dosyć stary film o Siemensie I Q dziewięć Connect czy coś takiego. Nie wątpię, że dzisiaj ma już wsparcie dla sterowania myślami, więc polecam obejrzeć tamten film, bo jest dobry w ogóle. Fajny ekspres. Czy czujesz poprawę aima w C S G O? Dzisiaj wieczorem to sprawdzę, o ile dożyję wieczorem. Kolejne pytanie. Przez ile Gates, Bill Gates, to jest ten z Microsoftu, oferuje wsparcie? Nie wiem, warunki gwarancyjne zostaną dosłane mi w późniejszym terminie, e-mailem. Czy Teams jest już pre-, przeinstalowany? Tak, zdecydowanie. I przy szczepieniu ile powierzchni dyskowej zyskam na OneDrive? Niestety jest to ekstra subskrypcja, nie dają w komplecie. Poważniejsze pytanie, tak, jak udało Ci się zmienić datę z majowej na kwietniową? Dobra, już mówię. W niedzielę dostałem maila od kolegi, internetowego kolegi dodam, że jest klinika w Białymstoku, która szczepi na miejscu, ma szczepionki, można się zapisywać od ręki. Wysłałem maila, zadzwoniłem najpierw, nie dodzwoniłem się, wysłałem do nich maila i odpowiedź dostałem po trzech minutach chyba z pytaniem, na którą chcemy przyjechać. Powiedziałem, że rejon jedenasta trzynasta w poniedziałek, czyli dzisiaj, bo to było wczoraj. Pani mi odpisała dosłownie minutę później, nawet nie całą chyba, że dobrze, jest pan zapisany na dwunastą, proszę o PESEL. Przesłałem nasze dwa PESEL, nie minęła minuta, dostaliśmy es em esy z portalu pacjenta. Pierwszy, że jesteśmy, że nasza wizyta majowa została odwołana i następny, że jesteśmy zapisani na jutro, czyli wczoraj, czyli dzisiaj. I już jesteśmy po. Podróż, dwie godzinki niecałe w jedną stronę, tam i z powrotem. Na miejscu odbyło się błyskawicznie. Przyszliśmy, nie było już Pfizera. Pfizer się skończył wczoraj, dzisiaj miały dojechać rano szczepionki. Według tego, co się dowiedziałem na miejscu, Ale nie dojechały. <clears throat> Dostaliśmy za to Modernę. Nie miałem, nie mam nic przeciwko. Chciałem, chcieliśmy mieć szczepionkę m R N A, między Moderną a Pfizerem nie ma dużej różnicy, więc to jest nam zupełnie obojętne. Dostaliśmy m R N A dzisiaj rano, ponoć przez to, że, że wielu pacjentów Pfizerowych nie zostało przyjętych, którzy byli zapisani, bo się Pfizery skończyły, to ponoć dlatego było dosyć luźno. Generalnie mieliśmy, byliśmy umówieni na dwunastą, dojechaliśmy wcześniej, bo byliśmy gdzieś koło jedenastej, mieliśmy szybciej, drogi były puste, szybciej dojechaliśmy niż planowaliśmy. Chcieliśmy być pół godziny przed, bo ponoć tak jest zalecane. Byliśmy godzinę przed, zaparkowaliśmy samochód, weszliśmy do środka, dostaliśmy krótką ankietę do wypełnienia, taką, czy mamy jakieś tam alergie, tego typu rzeczy, czy nie jestem w ciąży <clears throat> i co dalej? Wypełniliśmy te ankiety, daliśmy te ankiety, pan je podbił, coś, dał nam jakieś karteczki potwierdzające naszą szczepionkę oraz datę kolejnej dawki, która jest za miesiąc, dziesiątego bodajże, dziesiątego maja chyba. Posadził nas na, na fotelu, wbił nam e, strzykawkę dosyć głęboko w, w ramię i tyle. I po. Do widzenia. piętnaście minut. E, musieliśmy poczekać tylko, żeby zobaczyć, czy nie mamy wstrząsu anafilaktycznego i to wszystko. Dobrze, to jest, to były te pytania. Kolejne. Czy bardzo bolało? Ja generalnie nie mam problemu z, ze strzykawkami. Nie bo, mnie nie bolało. Nawet specjalnie ukłucia nie poczułem. Po prostu taki, nie wiem, tak jakby, jakby coś mnie drasnęło. Bardzo delikatnie. I pan się wbił z igłą. Samego szczepienia w ogóle nie czułem. Wyjął igłę, nalepił plaster. Do widzenia. Następna osoba. Moja żona mdleje na widok igieł. Nie tylko jak się jej wbijają, tylko na widok igieł mdleje. O, było takie pytanie w ankiecie. Nie wolno odpowiadać, że się mdleje, bo się nie dostanie szczepionki. Ponoć. Nie wiem, ile w tym prawdy, być może ściemiam całkowicie, nie wierzcie mi. Ale usiadła, facet jej się wbił w, w ramię, w ogóle nie zareagowała, nie płakała, nie krzyczała, nie zemdlała. Rewelacja. Także myślę, że nie ma się czym przejmować pod tym względem. Ponowne pytanie o to, jak to zrobiłem. No właśnie, <clears throat> tu jeszcze wrócę do tego, jak. Nie podoba mi się to. To znaczy, no fajnie, że mamy już, jesteśmy po pierwszej dawce, cieszy mnie to. Zero stresu, zero strachu. Nie podoba mi się fakt, że to w ten sposób się odbywa. Tak cicho, ciemno, gdzieś na maila dostajesz tajemne informacje o tym, do kogo trzeba zadzwonić, żeby się umówić. No normalnie jakbyśmy żyli w jakimś średniowieczu. W średniowieczu, gdzie mają komputery, internet i maile, ale mimo wszystko. Nie podoba mi się to. To, to, to jest bzdura. Jak ja dzwoniłem na infolinię tą, tą pacjentową, covidową, szczepionkową, żeby się dowiedzieć, czy po tym jak termin, bo jak, jak w, w codzienniku drugim chyba wspominałem, zostaliśmy zapisani na połowę maja, to była, to było przez ten, tą usterkę systemu.
Usterka. Termin został przeniesiony na miesiąc później, na połowę maja dla nas. Termin, który nam pasował. Dzwoniłem kilka dni temu, chyba w piątek albo w sobotę, do, na tą infolinię, która jest, tą taką ogólnopolską, chyba nie wiem jak ona jest, nie, nieistotne. Dzwoniłem na tą infolinię, żeby się dowiedzieć, czy można, skoro, bo niektórzy, miałem informację od znajomych, że niektórym się udaje przepisać na jakieś wcześniejsze terminy. Zadzwoniłem, zapytałem się, zostałem poinformowany, że tak, terminy są, szczepionki są. Niestety ja się rocznikowo nie łapię, więc terminy przepadają i mogę czekać do maja. Nie wiem, dlaczego w Białymstoku udało mi się zapisać, czemu ta klinika takie, takie rzeczy robi, a nie inne, ale się udało. Nie wiem skąd i to też, to jest poczta pantoflowa. Kolega, który mi to podesłał, on też to otrzymał od kogoś, zapisał kilka osób, generalnie mogłem całą rodzinę spiknąć, pojechać, mogliśmy wziąć busa, pojechać, tam i się wszyscy masowo zaszczepić. W ogóle jestem totalnie w szoku, jak to działa i no tak, nie, tak być nie powinno, to jest niepoważne, co najmniej niepoważne. Aha, skutki uboczne, słuchajcie. Um, a, a, a. Dobra, nie uderzać się w miejsce po wkłuciu. To jest pierwsza, pierwsza zasada. Druga zasada, nie rozmawiamy o Fight Clubie. Skutki, skutki uboczne mogą być różne, od duszności, ból głowy, e, chyba biegunka, nie pamiętam. Dostaliśmy ulotkę z tym wszystkim, mógłbym, mógłbym wam to przeczytać, ale nic przyjemnego, nic ciekawego. My mieliśmy szczepienie podane jedenasta trzydzieści, może gdzieś w tym rejonie. Jest w tej chwili godzina, jak, jak to nagrywam, czternasta pięćdziesiąt pięć, więc już ponad trzy godziny minęły. Dwie i pół godziny z tych trzech godzin spędziłem w samochodzie, mniej więcej. Tego się trochę obawiałem, że coś, coś mi będzie nie tak i że będę miał problem z tym, żeby wrócić do domu, bo jednak tam blisko dwieście kilometrów trzeba było zrobić w jedną stronę. I nie, nie mam nic. Czuję się świetnie, nic mnie nie boli, nie czuję się jakbym, nie wiem, miał zemdleć zaraz. Wszystko jest okej, zero problemów. Niektórzy mówią, że drugiego dnia mieli delikatne jakieś tam efekty uboczne, jakieś, jakieś mrowienia, poczucie słabości, jakieś tego typu rzeczy. Od jednej starszej osoby wiem, że w starszej, w sensie te, do, w tych rocznikach, co się łapały na te wcześniejsze terminy jeszcze, że przy drugiej dawce Moderny były chyba dwa dni jakiegoś stanu podgorączkowego i uczucia zmęczenia mięśni, tak jakby osoba ta mówiła, tak jakby, tak jakby przebiegła maraton, była tak zmęczona. <clears throat> Jeszcze jedna osoba na Twitterze mi podpowiada, że ona po pierwszej dawce miała przez dwa dni bolącą rękę. Ja teraz rzeczywiście, jak, jak nacisnąłem sobie to, to, to miejsce, gdzie, gdzie byłem wkłuty, to poczułem ból, ale ręka mnie nie boli. I chciałbym pozdrowić jeszcze historyka siedemdziesiąt dziewięć, czyli Wojtka Czernego, który napisał właśnie mi komentarz, że dałeś się zaszczepić w rocznicę pierwszego lotu Gagarina w kosmos. Kto wie, gdzie się jutro obudzisz. Nie wiem, ale wszystkim polecam serial na, na Apple T V Plus, o którym niedawno zresztą rozmawiałem.
Wszystkim gorąco polecam serial For All Mankind. Serial jest majstersztyk. Na początku się powoli rozkręca, końcówka pierwszego sezonu jest genialna, w tej chwili trwa drugi sezon i jest rewelacyjny. Jeżeli ktoś lubi tematy kosmiczne, to polecam For All Mankind. To jest generalnie ten serial jest o tym, co by było, gdyby wyścig zbrojeń kosmicznych nigdy się nie zakończył. I jest Rosja kontra Stany i jest bardzo ciekawie, alternatywna historia naszego świata. Bardzo mi się podoba. Nie ma science fiction w większości, ale w każdym razie nie ma kosmitów i laserów i Bóg wie czego jeszcze, także jest dobrze. No i tyle w zasadzie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do komentarzy. Aha, i wiem co jeszcze. I jeśli chcecie, po pierwsze, po pierwsze, bardzo ważna rzecz. Ja, po, ja, ja mam czas, ja mogę poczekać. Was to nic nie kosztuje. Kliknijcie subskrypcję. Poczekam. Nie ma, nie ma pośpiechu. Już? Kliknęliście? Subskrybuj. To was do niczego nie zobowiązuje, a nas przybliża do dwóch milionów subów, a po dwóch milionach subów algorytm YouTube'a działa w zupełnie inny sposób, dzięki czemu jesteśmy w inny sposób promowani, lepszy dla nas i dążymy do dwóch baniek. Trochę nam brakuje, ale jesteśmy na dobrej drodze i wierzymy, że się uda. Jeżeli zostawicie komentarz jakiś fajny, wybiorę go i w każdym kolejnym odcinku, czy to jakikolwiek to film będzie, będę mówił cześć, będę rozpoczynał cześć, tu Wojtek i przeczytam ten komentarz. Więc fajnie by było, jakby to było, miało ciągłość. Dlatego dzisiaj komentarza nie było, ale był na Twitterze. Przypomnę, Bartek <clears throat> mi zostawił. Teraz jestem zajęty, leżę i pachnę, dlatego, dlatego stąd takie rozpoczęcie dzisiaj było. Zapraszam do komentarzy, zostawcie coś śmiesznego, przeczytam to przy okazji następnego yy, filmu. I jak macie, jeszcze raz chyba się powtarzam, jak macie pytania, to zapraszam do komentarzy, suby, strzałki, w te łapki w górę, łapki w dół, dzwoneczki, standard, wiecie o co chodzi. Ponoć trzeba o tym mówić, bo inaczej nikt nie klika. Cii, zróbcie to. Serio. Jesteście tu jeszcze. Zajebista konsola. Jestem za... Gram w jedną grę na razie. Gram jeszcze... Na razie gram w jedną grę. Ja wiem, że miałem kręcić. Nie miałem czasu. Gram w jedną grę w tej chwili. Rewelacja. Następny iCodziennik, jak nie, nie pojawi się coś ciekawego, będzie o Switchu. See you.